No nie można szybko zmienić taktyki, organizacji gry, ale można wpłynąć na cechy wolicjonalne. Dobre sygnały optymistyczne płynęły ze zgrupowania, a przed nami składy obu drużyn. Drużyna gości Słowacy w bramce z numerem 23 Kozaci. Od prawej strony z dwójką Pekarik, z trójką kapitan Szkrytel, z numerem 4 Jurica, z 15 Koboczan. Druga linia to z 22 Peczowski, z 19 Kucka. Przed nimi od prawej strony 20 Mak, 17 Hamsik, 10 Stoch i jedyny napastnik z przodu to Adam Nemec. Oto główni arbitrzy tego spotkania, a więc Marco Borg, 42 lata. Pamiętamy Marcin doskonale i Państwo też. Prowadził spotkanie San Marino, Polska, wygrane przez Polaków 5-1. Zmiany strony, jak sygnalizuje arbiter z Malty i skład reprezentacji Polski. W bramce Artur Boruc po raz 56, a w obronie dwaj debiutanci na prawej stronie z numerem 14 Paweł Olkowski, z lewej strony z numerem 15 Rafał Kosznik, w środku z numerem 3 Artur Jędrzejczyk i z 21 Marcin Kamiński. Później dwójka z ósemką Krychowiak, z szóstką Jodłowiec, trójka, 16 Błaszczykowski, 18 Mierzejewski, piątka Sobota i wysunięty z przodu Robert Lewandowski. A więc zmiana w ustawieniu polskiej reprezentacji. Mamy ustawienie 1, 4, 2, 3. Największa gwiazda naszych rywali Hamsik, z którym niebawem Robert Lewandowski, a także Kuba Błaszczykowski rywalizować będą w meczu o być albo nie być w dalszej fazie Ligi Mistrzów, czyli spotkaniu Borussia Dortmund-Napoli. Rozpoczynamy na biało-czerwono Polacy. Ciekawi jesteśmy, na ile będą realizowali założenia taktyczne. Oto pierwsza okazja naszych reprezentantów i jej kapitana Błaszczykowskiego, który gdy był kapitanem, Polacy zdobyli 38 bramek, z tego Błaszczykowski strzelił 10 i 8 razy asystował. Adam Nawałka, gracze Górnika Zabrze dostali dziś reprezentacyjną szansę.
No, tak mi się właśnie wydaje, że to zadecydowało o udziale obu debiutantów w dzisiejszym meczu. Trener wie, na co ich stać i od nich może wymagać.
Stoch w pole karne, dobrze, Kamiński, który wrócił do reprezentacji.
Po przerwie, no a strzelał, jak widzieliśmy, Hamsik.
No ale w takich sytuacjach Hamsika nie można pozostawić, wszyscy wiemy, jakim strzałem jest obdarzony i kolejna taka próba może okazać się naprawdę dla nas bardzo bolesna.
Nie było zrozumienia między dwójką naszych defensywnych pomocników, a więc Krychowiakiem i Jodłowcem w przekazaniu sprawdzianu towarzyskiego meczu z Klagenfurtu w drużynie Słowaków, a w naszym zespole tylko czterech graczy. Krychowiak. Mierzejewski. Do Jodłowca jest okazja dla Jodłowca z daleka, jeszcze tam piłka podbita przez któregoś obrońcy słowackiego i mamy kolejny rzut rożny dla naszej reprezentacji.
Ale tutaj bardzo dobra decyzja Tomka Jodłowca. Nie zastanawiał się zbyt, zbyt długo, tutaj takie niedokładne podanie, ale momentalna decyzja i wydaje mi się, że interwencja Szkrtela, ona uchroniła Słowaków od utraty gola, bo to naprawdę był mocny i precyzyjny strzał.
Doświadczony kapitan Słowaków, 62. mecz w reprezentacji i teraz kolejna okazja Polaków niewykorzystana, choć jeszcze staramy się odzyskać piłkę. Podpowiadał mi Bosacki. I teraz pierwsza interwencja Artura Boruca po tym strzale Szkrtela. Popchnięty Lewandowski, ale utrzymaliśmy się przy piłce Sobota. Taktyczne, właśnie, pressing, kiedy rywal ma piłkę, zmusić go do błędu, odebrać. Tymczasem Hamsik, to nie jest prosto mu zabrać. Stoch, o którym wspominaliśmy, że jest świetny technicznie, teraz będzie okazja niewykorzystana przez Nemeca.
Ale naprawdę przedniej marki było to prostopadłe zagranie, wyjście na pozycję Nemca. Tu jeszcze raz widzimy, idealnie wyszedł na czystą pozycję, nie miał komu do...
On dziś ma taki mniejszy jubileusz, gra po raz 25 w reprezentacji Słowacji. Hamsik, no i bramka. Strzelcem Kucka.
No taki moment totalnego zaskoczenia. Co prawda sprytnie zachowali się Słowacy, teraz nie wszyscy wbiegali w pole karne, wyszli poza 16 metr. Tutaj szybkie zagranie i taki moment uśpienia biało-czerwonych.
Znaczy, tam myśleli nasi, że Hamsik jest na spalonym, a tutaj nie upilnowali.
Tu wykorzystał ten moment, tu jest przełożenie Krychowiaka. No i tak naprawdę dogranie piłki do
No Kosznik nie upilnował tutaj Kucki.
Kucki, który dostawia nogę. Kuby Błaszczykowskiego na pewno jest, on jest pomocnikiem. Pomocnik przede wszystkim musi dogrywać, więc w pierwszej kolejności tutaj spojrzał, nie było czystej sytuacji.
O, teraz błąd Boruca.
Ale w porę naprawiony przez Krychowiaka, z kolei on niecelnie i znowu Hamsik, będzie groźnie. Stoch w polu karnym, co zrobi Boruc? No zrobił, co do niego należało, ale po raz kolejny dość niefrasobliwie straciliśmy piłkę i pachniało to bramką.
No znowu wszystko zaczyna się tutaj w środku boiska. Niepotrzebna strata i momentalnie prostopadłe zagranie.
Od prostej straty, tak.
I to, co żeśmy mówili o Stochu, że jest to filigranowy piłkarz, ale może dać nam się we znaki.
Zawsze taka niepotrzebna strata powoduje później bardzo nieraz srogie konsekwencje w postaci utraty gola.
To wyglądało na to, że biało-czerwoni dobrze wchodzą w mecz, a teraz taki moment takiego wytrącenia z rytmu.
No i znowu Stoch, znowu Stoch i 2-0.
No tym razem Mak, Robert Mak strzelił tego gola. To, co pozostawia dużo do życzenia, to to, że przedostał się tak naprawdę środkową częścią boiska. Bardzo prosty, tak, dał się ograć tutaj Marcin Kamiński.
Łatwo poradził sobie tutaj Mak, tak.
No ten strzał też nie był jakiś taki bardzo groźny.
Ale kolejny błąd w ustawieniu naszej linii defensywnej.
No nie było asekuracji. Można przegrać pojedynek, natomiast drugi ze środkowych obrońców bądź skrajny powinien zawsze asekurować. W tym momencie tego nie było.
I Kamiński, i Jędrzejczyk, i Krychowiak, i Jodłowiec, i Lewandowski w polu karnym. Krychowiak. No, była szansa na to, żeby mieć jeszcze kolejny rzut rożny. Wydawało się, że ostatniej piłki dotknął reprezentant Słowacji.
No tutaj dosyć głębokie i takie zawieszone dośrodkowanie. Ciężko, bezpośrednio.
Korzystują Słowacy błędy w naszym ustawieniu.
Tak, troszkę to przygniotło biało-czerwonych. Nie widać tego takiego zaangażowania.
No teraz kiks i szansa na 3. Gdyby nie Artur Boruc, byłoby 3-0. Pokazywał Mak, że byłem. Niepocieszony
No rzadko, rzadko pozwalam sobie na krytykę.
jest Mierzejewski. Do niego zagranie, ale co znaczy doświadczenie Szkrytela? Mieliśmy przed chwilą okazję się przekonać. Świetne ustawienie, przejęcie. I teraz będzie kolejna okazja dla naszych rywali. Hamsik przed polem karnym. No, sporo szczęścia mieliśmy przy tym kolejnym strzale Maka.
No tutaj chyba brak doświadczenia, bo doskonałe wyjście na... Tutaj widzimy, środkowi obrońcy zostali. Tu jest sytuacja sam na sam z bramkarzem i tak jakby nie wierzył, że tą piłkę może...
Ale nie uważasz, Marcin, że to jest dość szybkie rozszyfrowanie tego, co robili nasi, jeśli chodzi o angażowanie się bocznych obrońców w grę ofensywną? Musisz zdążyć wrócić, jak nie zdanie się bocznych obrońców.
No trudno się z tobą nie zgodzić w tym momencie.
Granie szybciej piłką. Stały fragment. No teraz sporo szczęścia miał Kozacik, że nie wykorzystał tego nasz zawodnik.
No dobry, czysty strzał Tomasza Brzyskiego, ale z tej strony znamy Tomka. Tutaj bramkarz, widząc jak trudny jest to strzał, pewnie lot tej piłki też nie był łatwy.
Ale zaskoczył Kozacik tym wybiciem Robaka, bo on...
Nie próbował łapać, próbował tą piłkę sparować, a no zaskoczony Marcin Robak no nie potrafił tego wykorzystać. Że Rafałowi Kosznikowi przyszło debiutować akurat w meczu przegranym, kiedy i trybuny, i tak naprawdę chyba my wszyscy przed telewizorami no mamy.
Końcowy. Lewandowski, Brzyski z daleka, z trudem Lewandowski chciał jeszcze dobić, ale po raz kolejny Szkrytel pokazuje, co ma do zrobienia na boisku. 4 minuty doliczone. Adam Nawałka w swoim debiucie piłkarskim strzelił wprawdzie bramkę, ale przegraliśmy z Węgrami 1-2. Okazja! Gdzie jest piłka? A zdołali ją jednak wyłuskać Słowacy i wyekspediować poza linię boczną.
No tak jakby nie chciała dzisiaj piłka wpaść do bramki słowackiej.
Sędzia kończy mecz, przegrywamy 0-2. Kucka, a także Mak strzelcami bramek. Słowacy wypunktowali nas, mając możliwość zakończenia tego meczu z dużo wyższym rezultatem, gdyby